Dzień dobry Państwu, chyba nie wiem, Albert z tej strony. Muszę opowiedzieć krótką anegdotę. Spędzałem sobie czas jak normalny człowiek, czy raczej każdy zupełnie niedziwny osobnik z ulokowanym komputerem na lodówce. I cóż, przeglądałem sobie internet, a może grałem w jakąś odmurzającą, niszczącą przyszłość grę komputerową, gdy nagle mój wzrok powędrował za okno, ponieważ bezpośrednio przy biurku, właśnie <laughs> biurku, proszę, jak można sobie stworzyć obraz lodówki jako biurka, wystarczy tylko odpowiednio długo w takich warunkach polowych przebywać, a potem już z górki. Więc powędrowałem wzrokiem za okno i tam dostrzegłem coś nieprawdopodobnego. Iście cyrkowy wyczyn, a włosy stanęły mi dęba na samą myśl, że ja mógłbym być w sytuacji, w której był zaobserwowany przeze mnie człowiek. Otóż mały kontekst dodatkowy. Przez okno u mnie widać ścianę jakiegoś urzędu, elewację, albo to jest prokuratura. Nie jestem pewien. Nie jestem też człowiekiem, który jest ulokowany bezpośrednio w rzeczywistości <laughs> geograficzno-urbanistycznej, to znaczy mnie można gdzieś wywieźć cztery ulice dalej i ja już kompletnie nie będę wiedział, gdzie jestem i prawdopodobnie nie trafię do domu. Więc nie pytajcie mnie, możecie się w skrytości ducha śmiać, że nie wiem, co to jest za budynek, ale dość powiedzieć, że jest on mniej więcej wysokości czterech pięter. Właśnie na wysokości czwartego piętra znajduje się już dach, a ja mieszkam sobie na czwartym piętrze, więc tak się składa, że gdy zerkam w lewo, to nie dość, że mniej więcej na podobnym poziomie widzę ostatnie piętra, niemalże okno w okno, to również dostrzegam tę przestrzeń powyżej, czyli dach. I jest to dach, moi drodzy, spadzisty. Może nie bardzo, bardzo e, trójkątny, tak jak z rysunków dziecięcych oraz moich, tylko taki ewidentnie zakrzywiony, e, dachówkowy. I co mogę tutaj powiedzieć? Fajna przestrzeń, można sobie to pooglądać, czasem jakiś ładny, kolorowy ptak przysiądzie, a czasem trochę mniej ładny i bezbarwny. Tak czy inaczej, było to moje duże zaskoczenie, kiedy zerkam sobie trochę bezmyślnie przez to okno i dostrzegam mężczyznę na dachu. Był to mężczyzna, który wykonywał pewne czynności związane z porządkiem. To znaczy on w jednym ręku miał taką szczoteczkę przypominającą zwykłą szczotkę do szufelki. Taka, co zawsze występuje właśnie w towarzystwie szufelki, gdzie możemy sobie w domu jakieś rozsypane rzeczy bez problemu szybko na szufelkę zamieść i potem do kosza. To on miał coś takiego I w drugim ręku, drodzy Państwo, miał telefon. <laughs> Normalnie telefon przyłożony do ucha, czyli jedną rękę miał całkowicie wyłączoną na telefonie, a drugą miał zupełnie zajętą noszeniem tej um, zmiotki i te, <laughs> tą zmiotką jeszcze sobie czyścił ten dach. I jaka to była moja zgroza i zaskoczenie. Dodatkowo ten pan miał taki wygląd klasycznego człowieka z blokowiska, z lekko taką zarumienioną twarzą w stylu alkoholowym, w czapeczce z daszkiem um, oraz takim stroju albo około kąpielowym, albo prosto z grilla e, takich innych osobników. Do brzuch mocno zarysowany, obcisła koszulka polo i takie krótkie kąpielowe spodenki. Jeszcze tylko brakowało do pełnego efektu, e, powinien mieć klapki kąpielowe. Tutaj miał jakieś zwykłe adidaski. To nie jest product placement, <laughs> wiecie o co chodzi. W każdym razie ten osobnik, taki w ogóle niezainteresowany tym, co się wokół niego dzieje, chodził sobie normalnie po tym spadzistym dachu, bez żenady, z tą ręką z telefonem, rozmawiał sobie tam z kimś i drugą rączką sobie czyścił dach. Podchodził pod samą krawędź, czyścił rynnę i właściwie <laughs> jego noga już była niemalże poza dachem. Tam była taka barierka gdzieś na wysokość kostek, ale i on tam jedną nogę za tą barierkę sobie postawił, tam przyklęknął i dawaj tą ręką z szufelką czyścić, czy szczoteczką czyścił, czyścił z różnych zanieczyszczeń wspomniane rynny. I drugą ręką cały czas, przypominam, rozmawiał przez telefon, czyli jakby się troszeczkę gdzieś przechylił, to prawdopodobnie w ogóle nie zdążyłby zareagować, bo musiałby puścić tą szczoteczkę, upuścić telefon, zanim by to wszystko przesunął, to już prawdopodobnie spadałby na łeb, na szyję. Nieprawdopodobne wrażenie. On kompletnie był niezainteresowany tym, w jakiej jest sytuacji. Oczywiście było tam bardzo duża jakby porcja brawury, ale z drugiej strony wyczuwało się klasyczne proszenie się o kłopoty. Mnie aż, aż przerwałem wszystkie czynności, przestałem wgapiać się w ten ekran, przez który przegrałem swoje życie i przyglądałem się już tylko temu panu. Zawołałem rodzinę, która również się przyglądała, wszyscy ze zgrozą. Najlepsze jest to, że ten pan mógłby patrzeć na nas również bez problemu, ale był tak pochłonięty rozmową telefoniczną, nie, nie uważaniem, co się z nim zaraz stanie, tylko właśnie tą wspomnianą rozmową telefoniczną, że kompletnie nawet nie zauważył kilku osób gapiących się bezpośrednio na niego przez okno. I to trwało naprawdę dużo czasu. Ja już tylko widziałem oczyma wyobraźni, jak na moich oczach dochodzi do tragedii. Już się zastanawiałem, czy gdzieś tam syna nie odciągnąć, żeby nie zniszczyć mu życia tym przeżyciem. Życie, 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 pięknie połączone.
Tak, niedługo się wyda, że znam raptem ze trzy cztery słowa i dlatego powtarzam je w kółko w jednym zdaniu. <laughs> W każdym razie historia zakończyła się happy endem, pan sobie spokojnie wykonał robotę i nie zginął, przynajmniej po naszej części dachu, bo potem przyszedł drugi pan i obaj udali się już poza zasięg naszego wzroku. Więc jeżeli państwo słyszeli coś w wiadomościach na ten temat, jeżeli coś się wydarzyło, to proszę, oczywiście można do mnie pisać, ja będę naocznym świadkiem ostatnich chwil życia tego pana. Mam nadzieję, że tak dramatycznie to się <laughs> jednak nie, nie rozegrało. Drodzy Państwo, ostatni tydzień to jest kompletne szaleństwo w moim życiu. W życiu trzydziesto, niespełna pięcioletniego mężczyzny z żoną i dorastającym, dobrze, dorastające dziecko to trochę przesada, dzieckiem, które już kilka wiosen spędziło na tym padole. Otóż taki osobnik bardzo rzadko ma okazję gdzieś wybyć, pójść w miejsce, w którym ma się zwyczajnie dobrze bawić. Jest to szokujące i nie do pomyślenia. <laughs> Nie, no nie ma za bardzo czasu, trzeba się dzieckiem podzielić, jakoś ładnie ogarnąć szereg różnych czynności z tym związanych, a gdy już pojawia się jakaś mikrookazja, to zwykle człowiek jest zmęczony, woli obejrzeć film, serial i potem trochę odespać. Dlatego też jestem w głębokim szoku, bo <laughs> udało mi się zaliczyć dwie imprezy okolicznościowe, zarówno w piątek, jak i w poniedziałek. Była to impreza integracyjna oraz impreza związana z pewnym wydarzeniem bezpośrednio związanym z moją pracą. Nie powiem, jakie to wydarzenie, ponieważ w sumie nie jestem pewien, czy nie naruszę jakichś informacji biznesowych, dlatego ograniczę się tylko do tego, że było fajnie. <laughs> Tak, no i jest to będzie taka mm, nadzieja dla wszystkich ojców tego typu, czy matek, bo nie będziemy tutaj rozróżniać, role mogą być różne, to nie średniowiecze, drodzy państwo. Tak czy inaczej, taki rodzic może jednak od czasu do czasu gdzieś się wybrać. Co chociaż jak sobie pomyślę, że jeżeli faktycznie istnieje jakiś limit, no to ja takimi dwoma wyjściami to już zaklepałem sobie brak pojawienia się wśród ludzi na najbliższe dwa do pięciu lat. <laughs> Myślę, że nie jest to w żaden sposób przesada z mojej strony. Wieści dziwnej treści. Pewien mężczyzna w Wielkiej Brytanii jechał sobie rowerem. Jechał rowerem, wjechał do lasu, polna droga. Czy właśnie, to tutaj pytanie, czy polna droga również znajduje się w lesie, czy to musi być droga będąca na polu? Oczywiście moglibyśmy tutaj sięgnąć po definicję, ale ja wolę się bezsensownie pozastanawiać. Jeżeli ktoś chciałby się podzielić tymi spostrzeżeniami albo przerwać to brutalnie ze swoją prawdziwą definicją, to bardzo proszę, <laughs> ja, ja chętnie to tego wysłucham czy przeczytam. Do forma dowolna. Może ktoś mnie też spotkać na ulicy i powiedzieć, co na ten temat myśli, to również jest wskazane.
Drodzy Państwo, ten mężczyzna jechał rowerem, wjechał do lasu, piękna pogoda, słoneczna, można spotkać różnej proweniencji faunę, można spotkać także florę i można również spotkać robota. No tak, mężczyzna natknął się na podróżującego sobie po lesie małego robota dostawczego. Możecie Państwo powiedzieć, że w Polsce no to już byłoby podwójnie ciekawe wydarzenie, natomiast jak sam mężczyzna przyznał gdzieś po miasteczku, w którym on mieszka, tam często znajduje się te roboty, to znaczy <laughs> nie przesadzajmy, to nie jest tak, że na każdej ulicy, w każdym miejscu, ale zwyczajnie zdarza się, one dostarczają takie proste zakupy ze sklepów spożywczych i rzeczywiście od czasu do czasu miejscowi natrafiają na takiego robota, ale nigdy tak daleko od miasteczka i tak głęboko w lesie. I ten mężczyzna jakoś tak tknięty pewną poetyką w tej całej sytuacji zrobił zdjęcie robota, wrzucił na media społecznościowe i podpisał, że o właśnie natknąłem się na robota zagubionego w lesie. I chwyciło. <laughs> Drodzy Państwo, to jest ciekawe, że niektóre tweety, niektóre informacje, zdjęcia, które wrzucamy, tak niesamowicie się rozprzestrzeniają, chwytają ludzi za serce i z jakiegoś bliżej nieokreślonego powodu zdobywają ogromną popularność. Ktoś mógłby zobaczyć, jakie to są rzeczy, zrobić wykresy, zrobić badania, ale jednak ta iskierka jest trudna do uchwycenia, bo nawet jeżeli odtworzymy wszystkie te warunki i zrobimy coś potencjalnie, jak to się ładnie mówi, viralowego, to nie ma gwarancji, że akurat ten nasz tweet, ta nasza informacja, ten nasz post będzie tym, o którym w internecie będzie głośno. Swoją drogą, jak o czymś jest głośno w internecie, to jest to tak szeroka sprawa, że równie dobrze w swoim wycinku internetu mogą Państwo nigdy nie usłyszeć o takim zdarzeniu. I dlatego jest ten poczytny, <laughs> czy raczej szeroko słuchany segment wieści dziwnej treści. O tak, okazuje się, że jest to również segment misyjny. Dobrze, drodzy Państwo, siebie nie potrafiłem przekonać, to i Państwa również nie będę. Tak czy inaczej chciałem wspomnieć o tym robociku, bo aż mi się zrobiło ciepło na sercu, że nawet kawał elektroniki czasem potrzebuje odetchnąć świeżym powietrzem. Druga wieść dziwnej treści traktuje o historii pewnej książki, a raczej pewnego mężczyzny, który tę książkę posiadał trochę za długo. <laughs> Pewien mężczyzna, ojciec dwóch córek, Pewnego dnia przeglądał swoje rzeczy, wpadły mu w ręce pewne książki i przeglądając je, natrafił na jakąś znajomą, która poruszyła pewną nutę w jego pamięci. Pomyślał sobie, znam tę książkę bardzo dobrze, ale dawno jej nie widziałem. Otworzył, a tam był stempel biblioteki szkolnej. Okazuje się, że mężczyzna wypożyczył tę książkę czterdzieści pięć lat temu, gdy chodził do drugiej klasy. <laughs> Pomyślał sobie, ojej, <laughs> myślę, że czemu nie, powinienem ją zwrócić. Będzie to dobry przyczółek, żeby pokazać się moim córkom, że trzeba jednak takie rzeczy robić. Nawet jeżeli coś zrobimy źle, to jeżeli mamy możliwość naprawienia tego zła, to powinniśmy to zrobić. Oczywiście mogą Państwo tutaj parsknąć śmiechem, bo nie jest to jakieś najgorsze zło, z jakim mamy styczność na co dzień. Jednakowoż pomyślmy sobie o tych wszystkich dzieciach, które mogły korzystać z wiedzy zawartej w tej książce przez te wszystkie lata. Możemy to pomnożyć przez rozczarowania, przez zmarnowane wieczory i otrzymamy wynik, który obciąża sumienie mężczyzny. Dobrze, nie przesadzajmy. Tenże ojciec udał się wraz z córkami do szkoły, do biblioteki i dokonał zwrotu. Rozmawiali sobie sympatycznie z bibliotekarzem, który stwierdził, że no, jest po pierwsze pełen jakby takiego podziwu, że człowiek zajęty wychowywaniem dzieci znalazł tę chwilę, aby książkę mimo wszystko oddać, że zadał sobie w ogóle ten trud, przyjechał kawał drogi, a jednocześnie powiedział pół żartem, pół serio, że nie wie, jaką karę powinien wystawić za tak długą zwłokę i że musi się koniecznie dowiedzieć. No i w toku sympatycznej rozmowy uradzili, że będą to ciasteczka dla pracowników biblioteki. I tak właśnie <laughs> później sformalizował to ów bibliotekarz i w takim liściku wzywającym do zapłaty za przetrzymanie książki znalazła się stosowna adnotacja, że właśnie takie ciastka mężczyzna musi zakupić. I tak sobie pomyślałem, oczywiście sympatyczna, zabawna historyjka, jakich wiele, ale pomyślałem sobie, bo to było, jeśli się nie mylę, w Stanach Zjednoczonych, że mogło to wszystko pójść w innym kierunku, że mógł to być przyczółek do jakiegoś pozwu, <laughs> że, że mogłoby to w, w rękach jakiegoś filmowego prawnika rodem z amerykańskiego filmu spowodować w jakiś wielotysięczny pozew, wielomilionowy pozew, który zniszczyłby mężczyznę i jego rodzinę, a jednocześnie pozwolił wzbogacić się złej kancelarii. No ale na szczęście nie jest życie oparte na mojej fantazji, a jedynie na realizmie I takich ciekawych historyjkach. A na koniec krótki wtręt ze świata piłki nożnej, więc wszyscy ci, którzy mają alergię na tego typu wtręty, mogą ze spokojnym sumieniem, z dyspensą z mojej strony <laughs> wykończyć, wykończyć, może nie, ale zakończyć emisję dzisiejszego odcinka. Tak, drodzy Państwo, w takim razie na wszelki wypadek żegnam się już z tymi wszystkimi ludźmi. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku, który postaram się umieścić szybciej niż ta przerwa, z którą mieliśmy obecnie do czynienia. A teraz, jeżeli kogoś to nie zniechęciło albo nie chciało mu się wyłączyć, to krótki wtręt o piłce nożnej. A nie sposób mówić o piłce nożnej na poważnie, nie wspominając o tym, co się wydarzyło na koniec sezonu ligowego w Anglii. Tak, drodzy Państwo, do ostatnich chwil toczyła się walka o czempionat pomiędzy Liverpoolem i Manchesterem City. Ostatni mecz o wszystkim decydował i były momenty, drodzy Państwo, ponieważ sytuacja była prosta. Jeżeli Manchester City wygrałby swoje spotkanie, wtedy nieistotny był wynik meczu Liverpoolu. O, dodam, że oczywiście były one rozgrywane jako ostatnia kolejka, dokładnie w tym samym momencie. I teraz, jeżeli by Manchester City stracił punkty, czyli zremisował bądź przegrał z Aston Villą, wtedy to Liverpool, wygrywając swoje spotkanie, zapewniłby sobie Mistrzostwo Anglii. I co jest ciekawe, bo dodatkowy smaczek polega na tym, iż Aston Villa, czyli ostatniego przeciwnika Manchesteru City, prowadzi Steven Gerrard, czyli legenda Liverpoolu. I niektórzy snuli takie niezbyt realistyczne scenariusze, że w ostatniej kolejce właśnie drużyna prowadzona przez Stevena Gerrarda po- postawi tak trudne warunki, że Manchester City zwyczajnie nie da rady. I było blisko, drodzy Państwo, bo Aston Villa prowadziła dwa zero w tym spotkaniu. I było ciekawie, ponieważ w tym samym czasie Liverpool miał niekorzystny wynik, czyli tylko remisował swoje spotkanie. I przez jakiś czas wyglądało na to, że zakończy się to wszystko w sposób, którego nikt nie przewidział, czyli że spełniony zostanie warunek straty punktów przez Manchester City przy jednoczesnym niewykorzystaniu sytuacji przez Liverpool, co naprawdę położyłoby się cieniem na tak wspaniale grającym zespole prowadzonym przez niezrównanego Jurgena Kloppa. Ale ostatecznie, drodzy Państwo, skończyło się tak, jak miało się skończyć, czyli remontada wzorem Realu Madryt z Ligi Mistrzów w wykonaniu Manchesteru City, zwycięstwo trzy do dwóch No i tak na osłodę Liverpool swoje spotkanie również wygrał, więc nie muszą sobie pluć w przysłowiową brodę, ponieważ sami zrobili to, co do nich należało. Ale cóż, los tym razem nie okazał się złośliwy dla Pepa Guardioli, czyli szkoleniowca Manchesteru City, i zdecydowała opcja, która była najbardziej prawdopodobna przed pierwszym gwizdkiem w obu spotkaniach. Ale było blisko i jest to nieprawdopodobne, że w lidze, w której rozgrywane jest trzydzieści osiem kolejek, decydują takie niuanse. Jeden, jedyny punkt różnicy między tymi zespołami. Także niesamowite i życzyłbym sobie, żeby w Polsce również tak to wszystko funkcjonowało, żebyśmy, oczywiście nie chodzi o równanie w dół, tylko chodzi mi o to, żebyśmy nagle mieli ligę, w której mamy gro zespołów, które toczą równorzędną walkę do samego końca. No tak, chociaż oczywiście w przypadku Anglii to są dwa zespoły takie, które przerastają o dziesięć długości basenu resztę, natomiast reszta czołówki też nie ma się czego szczególnie wstydzić. I szybka informacja, <laughs> jeżeli chodzi o transfer Roberta Lewandowskiego do Barcelony, wciąż niewiele wiemy, ale ja wciąż zaciskam kciuki. Dziękuję, drodzy Państwo, za dziś. Zapraszam do kolejnych odcinków. To było Chyba nie wiem. Pa, pa!